Układając próbę na HR-a, warto jest mieć stabilną perspektywę na swoje życie. I o tym dzisiejszy odcinek. Zapraszam. Czuwaj. Przesyłam braterskie pozdrowienie od Pawła Pyzika, któremu bardzo zależało na tym, żebyś poznał pewne narzędzie, zanim zaczniesz układać próbę na HR-a. Dlatego, że widzisz, układanie zadań nie jest aż tak czasochłonne, jak etap przygotowania się do tego. Sam tego doświadczyłem, że zanim pomysły zaczęły rodzić się w mojej głowie, pomysły na to, co mogę robić w ramach próby, potrzebowałem odpowiedzieć sobie na pytanie, no ale na czym właściwie ja stoję? Potrzebowałem przynajmniej zalążka stabilności, żeby móc układać jakiekolwiek plany. A że każdy człowiek skonstruowany jest tak, że stoi na dwóch nogach i wtedy jest stabilny, ta metafora posłuży nam, żeby zrozumieć, o co chodzi w stabilności w kontekście próby na HR. Nogi są dwie. Jedna będzie symbolizowała stabilność głowy, a druga stabilność otoczenia. Zdradzę Ci pewien sekret. Każdy z nas ma trochę nierówno pod kopułą. Robimy masę rzeczy, co do których nie mamy mocnego uzasadnienia. Dlaczego akurat to robię? Dlaczego akurat w ten sposób? <laughs> Tak żyję. Ale kiedy będziesz układał próbę na HR-a, każde zadanie powinno mieć solidne, mocne uzasadnienie. Żeby osiągnąć taką stabilność, harcmistrz Paweł Pyzik proponuje metodę 5 razy dlaczego. 5 razy why. Załóżmy, że zamarzyło ci się pobiec maraton w ramach próby na HR-a. Dlaczego chcę pobiec maraton? No, bo chcę zrobić coś szalonego. Dlaczego chcę zrobić coś szalonego? No, bo moje życie jest takie monotonne i trochę takie nudne. Dlaczego moje życie jest monotonne i nudne? No bo w sumie to studia, które wybrałem, to są takie... nie ciekawią mnie za bardzo. Dlaczego wybrałem studia, które mnie nie ciekawią? <laughs> Nie jestem w stanie teraz tak na bieżąco wymyślić. Mówiłem, że to jest etap czasochłonny, ale kiedy 5 razy zastanowisz się nad tym, dlaczego i pogłębisz to myślenie, to może się okazać, że dojdziesz do serca sprawy, o którą ci chodzi. I wtedy może się okazać, że jak odwrócisz potem kolejność, czyli będziesz szukał sposobu, jak rozwiązać tą zagwozdkę, to może się okazać, że wcale nie będziesz chciał biec maratonu, tylko że będziesz chciał zrobić coś zupełnie innego, bo tak naprawdę ten pomysł mija się z tym, o co ci chodzi. A może się okazać, że dalej będziesz chciał pobiec maraton, ale będziesz za to lepiej wiedział, dlaczego chcesz to zrobić. To tyle, jeśli chodzi o stabilność głowy.
A stabilność otoczenia? Ani ty, ani ja nie jesteśmy jasnowidzami. A więc przyszłość przedstawia nam się jako szereg znaków zapytania. Większych, mniejszych. I mogą one działać jak czerwona płachta na byka, a więc denerwować, intrygować, zastanawiać, motywować do działania, do poszukiwań prawdy. A z drugiej strony mogą działać jak sznury, które krępują i uniemożliwiają zrobienie czegokolwiek, no bo przecież nie wiem, co to będzie. Aby ustabilizować sobie tą sytuację, proponuję Ci pewną operację myślową. Ona trochę upraszcza rzeczywistość, ale myślę, że może też być pomocna. A więc wszystkie te znaki zapytania spróbuj podzielić sobie na dwie grupy. Sprawy, na które masz wpływ i sprawy, które są od ciebie niezależne. Jeśli chodzi o te pierwsze, spróbuj rozeznać się dobrze w temacie, co do którego planujesz ułożyć sobie jakieś zadanie. A więc spotkaj się z kimś, kto ma już doświadczenie w tym obszarze. Doczytaj coś w jakiejś książce, przynajmniej pobieżnie. W internecie masz mnóstwo możliwości. Dlatego, że jeśli najpierw dobrze rozpoznasz ten obszar, będziesz mógł też na tym gruncie zbudować fajne zadanie. Takie zadanie, które będzie lepiej wycelowane, lepiej skalibrowane. Gdy chodzi natomiast o tą drugą grupę, a więc sprawy niezależne, czasem trzeba po prostu zaczekać. Zaczekać. Te sprawy mogą się wyjaśnić same. Takim przykładem może być rekrutacja na studia. Jak chcesz ułożyć sobie zadanie z rozwoju intelektualnego, zawodowego, jeśli czekasz na wyniki rekrutacji? Czasami trzeba poczekać jeszcze miesiąc i dopiero na tym gruncie coś zbudować. W tym znaczeniu, o którym dzisiaj mówiliśmy, nawet nasze harcerskie szaleństwo, wszystkie te nasze wyczyny, one wszystkie powinny mieć w sobie pierwiastek stabilności. Dlatego, że dzięki temu, nawet jeśli coś nas w życiu zakołysze, to prędzej czy później wrócimy na dobry kurs. I tego Ci życzę. Czuwaj!